Siema, siema widzowie, w kolejnym odcinku z Minecrafta. Tutaj z kuzynem wybudowałem zamek, gród, nie wiem, jak to nazwać. Strażnicy. No i wchodzimy. Tam mieliśmy pole, tu mieszka rolnik. Tu mieszka wędkarz. No owce, tutaj koniki. Tu jest jakby yy, wieżyczka. Dom kowala. No zapomniałem nazwy. Kowala, dobrze mówię? Nie te drzwi. Tu mieszka bogatszy pan. No i tutaj jest więzienie. Wieżyczka tam, więzienie tutaj. Tu są nasze koniki, szron i fircyk. No i wchodzimy do zamku. Tutaj są nasze trony, wchodzimy do góry. Yy, moje tutaj łóżko. Moje koty. Yy, kuzyna w ogóle łóżko. Tutaj też są ochroniarze. Tu jest taka jakby wieżyczka. Można zejść na dół. Przepraszam za dźwięki w tle, bo ja dogrywam głos. Dogrywam głos, a nie jakby mówię. No i tutaj jest, nie wiem, jak to powiedzieć, takie coś. No i idziemy. Wychodzimy. Tak. Wychodzimy, tutaj jest woda. E, tu jest teatr. I widziałem, że wam się seria z Minecrafta spodobała, znaczy jak wam pokazuję. Z- Tyle wyświetleń zrobiliście, więc dziękuję. E, I myślę, że wam się też to spodoba. Będę nagrywał może więcej na Minecrafta. Tutaj są domki. Tutaj żywność. Punkt orientacyjny, przedmioty codziennego użytku i napoje.
Obuwie. No tak jak to mówiłem, są domki mieszkalne i tutaj wchodzimy i tutaj jest schron. Schron tu jest. I tu tak on wygląda. Zamkniemy go sobie. Tak. Przeszkadza mi. Dobra. No i teraz idziemy na kolejną część. Jeszcze wam pokażę drugi świat. Tutaj. Tutaj, o. Tutaj się wchodzi. I to jest laboratorium. Laboratorium zakaz wstępu. Tak ono wygląda. No i tu jest, są odbywane egzekucje. I wychodzimy stąd. I idziemy na y, stronę, gdzie jeszcze nie została dokończona. Tutaj tak się wchodzi. Dzwonnica. Kościół tu mamy. Biblioteka, no księgarnia, biblioteka, tutaj można czytać. Książki są, więc fajnie. Tutaj budujemy sąd, jeszcze sądu nie zrobiliśmy całego, no i się już przenosimy na kolejny świat. Jesteśmy na kolejnym świecie, tutaj jeszcze trzeba zbudować. Tutaj budowaliśmy chyba jakiś domek, nie pamiętam. Yy. Dobra, wezmę sobie rączkę. Tutaj jest domek, taki ładny. Yy, żeby nie było, my pomysły tutaj braliśmy z TikToka. Kolejny domek, tutaj też miał coś mieliśmy budować, więc no, no te pomysły są z TikToka, no ale tamten świat, tamten zamek był z naszej wyobraźni. Ale na przykład te backroomsy to my, ja wziąłem z głowy, ja budowałem sam, to też budowałem z kuzynem, bo tak tyle bym nie zbudował. Niektóre pomysły budowałem sam, tak jak na przykład ten portal budowałem sam. E, no tutaj te pola budowałem z TikToka, tutaj też. Tutaj większość rzeczy jest z TikToka, ale niektóre pomysły budowałem sam.
Pooglądajcie sobie, ja wam nie będę za dużo mówił. No i żabki mijamy. Tutaj jest takie ten. Mamy tutaj pełno różnych rzeczy do domu. Na przykład interaktywny prysznic. Zepsuło się coś. Tu jest takie ładne serduszko. Miecz i on tak mi długo zajął. Ale tu jest pięknie. Kwiaciarnia. Tory. No i ja później ten tory y, budowałem sam. Na początek to budowałem z TikToka. Tu jest domek. Egzekucje. Dobra, mam perłę. Tu jest mała kopalnia, którą wybudowałem sam. Ojeju. No co się dzieje? I tak to wygląda.
Portal, którego sam budowałem. Wyścigówka i tu są ule. Takie miejsce odpoczynkowe. Tutaj ten domek sam budowałem. No i on tak dziwnie wygląda. Przepraszam za dźwięk w tle. No dogrywam się do jakby tego filmu, więc tu są różne postacie, tak. E, tu, tu są posągi. Takie. I tu jest Enderman. Fajny. Tak wygląda ten. No i tutaj idziemy. Zamek. Tutaj interaktywny, jakby, nie wiem, jak to nazwać, armata. Tutaj też, tylko nie interaktywna. Tutaj jest dom mojego kuzyna. Włócznia taka. Posąg i tam jest, tu jest mój dom. Jeśli materiał wam się spodobał, no to dajcie łapkę w górę, subika, jak ktoś jest nowy i co? Nara!